Merkury w raku. Dziś, 17 czerwca 2024 roku, o godzinie 11:06, Merkury, planeta komunikacji i intelektu, przeniósł się z dynamicznych bliźniąt do emocjonalnego raka. Ten kosmiczny ruch przynosi ze sobą niezwykłą energię, która wpłynie na nasze myśli, słowa i relacje w najbliższych tygodniach. Merkury w Bliźniętach. Ostatnie tygodnie Merkury przebywał w Bliźniętach, znaku, który kocha komunikację, ciekawość i elastyczność. Był to czas pełen rozmów, nowych pomysłów i inspiracji. Bliźnięta to znak powietrzny, więc energia była szybka, lotna i nieprzewidywalna. Więcej myśleliśmy, analizowaliśmy i rozmawialiśmy. Merkury w raku. Teraz Merkury wkracza do raka, znaku wodnego, który symbolizuje emocje, intuicję i dom. Rak jest opiekuńczy, empatyczny i skłonny do refleksji. W najbliższych tygodniach możemy spodziewać się, że nasze myśli zwrócą się ku sprawom domowym, rodzinie i naszym najgłębszym uczuciom. Znaczenie Merkurego w raku. Pierwsze, emocjonalna komunikacja. Będziemy bardziej skłonni do wyrażania naszych uczuć i dzielenia się nimi z bliskimi. Rozmowy staną się głębsze i bardziej intymne. Druga, intuicja na pierwszym miejscu. Nasza intuicja będzie silniejsza, co pomoże nam w podejmowaniu ważnych decyzji. Zaufajcie swoim przeczuciom. Trzeci dom i rodzina w centrum uwagi. To świetny czas na pielęgnowanie relacji rodzinnych i dbanie o dom. Poczujemy potrzebę tworzenia bezpiecznej i przytulnej przestrzeni. Czwarta refleksja i introspekcja. Merkury w raku zachęca nas do zanurzenia się w naszych myślach i zrozumienia naszych emocji. To czas na wewnętrzną pracę i samoakceptację. Niech ta kosmiczna zmiana przyniesie Wam spokój, zrozumienie i mnóstwo miłości. Pamiętajcie, że to, co teraz czujecie i myślicie, ma ogromne znaczenie. Słuchajcie swojego serca i dzielcie się swoimi uczuciami z tymi, którzy są dla Was ważni. Życzę Wam magicznego czasu podczas Merkurego w raku. Wróżbita Łukasz Wencka.